W jaki sposób rozpocząć ten, możemy powiedzieć, proces czy, czy umiejętność rozeznawania w, w swoim życiu?
Rozeznawanie duchowe? Jak zacząć? Co nam pomaga? Czym jest kierownictwo duchowe? Po co nam druga osoba w tym procesie? Posłuchaj odcinka, żeby poznać odpowiedzi. Zostań do końca, subskrybuj kanał po więcej. Podziel się z innymi. Zapraszamy.
Pierwsze co, to zawsze będę zachęcał do tego, żeby uczynić Słowo Boże centrum, postawić Słowo Boże w centrum po prostu swojego życia. Dlatego, że to ostatecznie Słowo Boże jest właśnie tym, co, co pozwala nam, czy uczy nas w ogóle, jak rozeznawać po prostu, co jest dobre i co jest złe. Co Panu Bogu się podoba, a co nie. No bo słuchajcie, sami z siebie naprawdę byłoby nam bardzo trudno po prostu powiedzieć, o, no w porządku, jeżeli chodzi o różnego rodzaju na przykład zasadnicze rzeczy, takie jak nie zabijaj na przykład, nie kradnij, nawet może nie cudzołóż, chociaż tu już też w, okre- w, w, w określonym, takim w ograniczonym zakresie, bo wielu ludzi na przykład nie uważa, że to jest coś złego. Ale w sposób naturalny pewne rzeczy jesteśmy w stanie rozeznawać. Pozostałe rzeczy, takie na przykład jak nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, jak na przykład, że będziesz szanował Boże imię, jak na przykład będziesz czcił Dzień Święty, jeżeli że będziesz czcił swoich rodziców, to znaczy okazywał im cześć, posłuszeństwo, to jest coś, co po prostu poznajemy na podstawie Pisma Świętego. I wiele słów, które wypowiada Jezus Chrystus, na przykład do, do swoich słuchaczy, jest właśnie czymś, co zachęca nas do tego, aby za tym pójść, żeby to wcielić w swoje życie. A szczególnie zwrócić chciałbym uwagę wam na takie sformułowania, które o wiele częściej znajdują się w Ewangelii według świętego Jana, ale zaczynają się formułą taką: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Czyli zobaczcie, kiedy Jezus Chrystus mówi takie słowa, to chce nam w ten sposób powiedzieć o tym, to co za chwilę powiem, jest całkowitą prawdą. Jeżeli za tym pójdziecie, po prostu to możecie mieć pewność, że znajdujecie się na właściwej drodze. I na przykład jeżeli Jezus Chrystus mówi tak: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne w sobie, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Więc jeżeli rzeczywiście idziemy za tym słowem, a więc przyjmujemy ciało pańskie, pijemy krew pańską, jeżeli czynimy to z wiarą, możemy mieć pewność, że znajdujemy się na, właś- na, na właściwej drodze. I wiele, wiele innych słów, które Jezus Chrystus wypowiada w Ewangelii i które no, nie są jakimiś skomplikowanymi słowami, nie są jakimiś skomplikowanymi naukami, rzeczywiście my możemy po prostu odnieść od razu do, do swojego własnego życia. Kolejnym elementem, który nam pozwala rozeznawać, nie wiem czy trudniejszym, czy nie trudniejszym, ale słuchajcie, nieodzownym to jest po prostu no, nauka Kościoła obecna, ta, która się znajduje teraz po prostu, zapisana w różnego rodzaju dokumentach, czy to w encyklikach papieskich, czy to w adhortacjach jego, czy to w różnego rodzaju konstytucjach, które są w jakiś sposób wypowia- wy, wy, wypowiedziane przez Urząd Nauczycielski Kościoła. Ja wiem o tym, że <laughs> może rzadko czytamy po prostu różnego rodzaju dokumenty Kościoła i często na, na temat właśnie tego, co mówi papież, wyrabiamy sobie opinię na podstawie tego, co, co, co przekazują nam media, ale gdybyśmy mieli właśnie też odwagę i chęć zajrzenia do dokumentów Kościoła i zobaczenia, jak na przykład na daną rzecz patrzy Kościół i w jaki sposób właśnie ukazuje ten współcześnie, to naprawdę przekonalibyśmy się o tym, że, że jeżeli za tym idziemy, to naprawdę znajdujemy się na właściwej drodze. A do takiego indywidualnego rozwoju, no to jest coś takiego, co może no jest o wiele trudniejsze. Słuchajcie, no to jest, warto mieć po prostu kierownika duchowego. To znaczy kogoś, kto jest bardziej doświadczony w sprawach duchowych i wiem o tym, że o takiego kierownika duchowego czasami jest trudno. Ja przyznam szczerze, że też prowadzę kierownictwo paru osób, które gdzieś tam do mnie się zgłosiły. I, i rzeczywiście no to jest jakaś taka wspólna podróż osób, które obdarzyły mnie w jakiś sposób zaufaniem w tym właśnie poszukiwaniu Pana Boga, w poszukiwaniu dobra w, w swoim życiu, ale to jest coś takiego, co, co jest ważnym elementem i, i dla, dlatego na, no, chcę wam powiedzieć o tym, że na przykład no, postać ojca duchownego w, w formacji seminaryjnym jest po prostu nieodzowna, to znaczy, że no nie może być też prawdziwego seminarium bez funkcji ojca duchownego, bez tego, który w jakiś sposób no, pomaga człowiekowi w odkrywaniu powołania, ale także w odkrywaniu woli Bożej. No i ostatnia rzecz to chyba to, co Państwo teraz czynią, czyli słuchają naszego podcastu, słuchają tych, tego naszego programu, bo dzięki właśnie różnego rodzaju jakimś takim rzeczom Państwo jest, są w stanie się dowiedzieć, czym jest rozeznawanie chrześcijańskie, bo to trzeba też sobie jasno powiedzieć o tym, że mówimy o rozeznawaniu chrześcijańskim.
A już za tydzień ksiądz Artur Płaziński odpowie na ważne pytanie. Czy można modlić się należąco? Dajcie znać, jeśli chcecie posłuchać więcej odcinków z ojcem Adamem Wilczyńskimi, zamieszczajcie pytania dotyczące życia modlitwy. Postaramy się odpowiadać w komentarzach lub poprzez nowe materiały nakręcone specjalnie dla Was. Owocnego czasu i dobrych modlitw życzy projekt Moc Modlitwy.